Cześć, witam Was na moim kanale, oto Painkiller Overdose. Jeśli możesz, to zostaw łapkę do góry, subskrypcję, zostaw jakiś ciekawy komentarz. Tak, ja sobie kontynuuję tutaj. Mamy kolejną misję, Wioska Potępionych. Zakończ poziom używając tylko sześcianu i kościostrzelby. No dobrze, będziemy na razie tylko sześcianu używać. Spróbujemy to zrobić. Co, lecimy? Dawaj, lecimy sobie. Spróbujemy to tym sześcianem wszystko zrobić. Chyba że będzie naprawdę trudno, to zobaczymy.
Quaint village. Full of honest villagers, I'm sure.
Znowu taka wioska. Już podobną taką wioskę mieliśmy kiedyś. Ile mam tej kościostrzelby? czterdzieści pięć pięćdziesiąt. Kościostrzelba? Chwila, moment. To jest kościostrzelba, tak? Bo to jest kusza. To będzie kościostrzelba chyba. O to chodzi. Weźmy sobie na razie tylko grajmy sześcianem. Zobaczymy, jak mi pójdzie. Okej, ruszamy.
Yeah, juicy. Mmm, yummy.
Po prostu mogę do nich podchodzić i masakrować w ten sposób.
I love the taste of evil souls in the morning.
Dobra, bardzo prości przeciwnicy są na razie. Banalni byli ci przeciwnicy. Tu pewnie złoto, tak jest. To jest do kościostrzelby, tak? Ja, chyba. Chyba ja.
Tam się pali, tam nigdzie nie przejdę. Spróbujmy tutaj gdzieś. Dobra, idziemy dalej, dawaj.
Tastes like chicken.
Weźmy to złoto całe.
I'm a regular Johnny Appleseed. Mmm, yummy. I love the taste of evil souls in the morning.
Już zajebani wszyscy. Dosyć szybko to poszło teraz. No bo tak myślałem właśnie, że tam dalej się otworzy za chwilę. Tu wszystko zebrałem. Chociaż nie wiem po co. Tu jakiś sekret. Tu, tu złoto. Tu się da wskoczyć. Tam jest beczka u góry. Da się tam wejść. A tam się pali, tam nic nie ma. Dobra. Idźmy sobie dalej.
That's the problem with voodoo dolls. No staying power.
Co to kurwa? Pływające jakieś dzieci, demony.
Bye-bye.
Tam ksiądz kurwa, czy co to było?
Did I just see that? Did that priest just bring that demon back from the dead? Or rather, the undead, unspirit, oh, whatever. Unrest forever.
Yummy. I love the taste of evil souls in the
Dawaj, wszystkie dusze zbieramy.
Mmm, yummy.
Już mam ich pełno.
I love the taste of evil souls in the morning. Kiss my half-angel ass.
Ach, zepsułem sprawę.
Yeah.
Ci mi biorą życie, tak.
Yeah.
Tutaj coś jest. Amunicja, której i tak nie mogę użyć. No dobrze. Tutaj też jest amunicja, której nie mogę użyć w ogóle. Tu też jest jakaś amunicja. Tu jest pancerz, o. Jakiś sekrecik gdzieś. To był niby sekret. No dobra, okej. Jeżeli to był sekret, to niech im będzie. Tam trzeba iść gdzieś. Tu pełno amunicji, tu złotko. No dobra, dawaj. Tu będzie teraz...
Mmm, yummy. I love the taste of evil souls in the morning.
A to on używa tych kart trzech naraz po prostu, jak naciśniemy ten guzik E. Myślałem, że po kolei tych kart używa, że pojedynczo każdą. No ale dobra.
Juicy.
Dawaj mi te złoto tu. Tego i tak nie mogę użyć. Tu są skrzynie. Dawaj złotko. Tam też są skrzynie z drugiej strony. Tu jest złoto. Wszystko zabrane? Tak. Tego nie mogę zniszczyć. Tego nie mogę wziąć. Dobra, ciśniemy do góry. Na razie nie ma aż tak ciężko. Na razie jest ok.
Next!
Dawaj tu ciebie. Co tu jest? Już wszystko? Tu jest boost do życia. Trzeba się wrócić na dół, czy co? Świnia pełna ze złotem. Tu też pełno skrzyń, skrzyń ze złotem. A tam możemy zabić. Nie, dobra. Nie zabiła mnie. Trzeba się wrócić na dwór chyba, z powrotem na dół. Wszędzie byłem. Trzeba iść na dół z powrotem. A trzeba stąd wyjść po prostu. Nie? Gdzie ja mam iść? A tu, dobra. Okej.
Tastes like chicken.
Dawaj ich wszystkich.
Mmm, yummy. I love the taste of evil souls in the morning.
Już wszyscy zabici. Zobaczmy tu taki sekrecik. Jest tu coś?
Na razie tej beczki nie rozwalam. Da się po niej wspiąć gdzieś wyżej? Nie. Jestem po prostu zablokowany przez grę, żeby tam wyżej nie iść. Tam trzeba przejść. Tu na spokojnie. Tu jakiś sekret? Czy jest coś na dachu? Nie widzę nic. Dobra, przejdźmy dalej. Tu coś, jakieś czaszki na płocie narysowane. Namalowane. Ej. Znowu te dziwne latają dzieci. Dobra, ksiądz zginął. Tu coś w tych wozach ukryte? Nie. W tym coś? Też nie. Tu trzeba gdzieś wejść. Tu złoto. Tych kamiennych tych. Ile mam tej amunicji? Tyle aż. Nie, zostańmy na razie przy kostce. Będę tak długo grał tym, aż w końcu mieliby mnie zabić albo coś po prostu. Było gdzieś bardzo ciężko, to wtedy. Znowu jakieś kurwa przeklęte miejsce, tak przedtem było. Tak, tam tor- torturowali ludzi, tu podobnie jest.
Tastes like chicken.
Kurwa.
Po co to wziąłem teraz? Bez sensu. No trudno, no wziąłem to już nic nie mogę zrobić z tego powodu. Grób rodzinny Celiński. Celiński. Celińskich, tak? Grób rodziny Celińskich tutaj jest, ok. A tutaj grób rodzinny to samo, Cielińskich. Co to na dole pisze? M D C C C X X X, coś tam, coś tam. Tu jakiś pentagram znowu. O, tu co pisze? Emily Coeffin, tak? Ross. tysiąc osiemset osiemdziesiąty ósmy do tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty ósmy. Tu coś pisze dalej, ale nie, nie mogę rozczytać tego. Po angielsku coś pisze. Halo, gdzie mam iść? Wrócić się muszę stąd. Mhm. Tu w ogóle jakieś demony czy coś? Okej, mogę stąd wejść? To jest też Emily Cross. Dobra, wejdźmy stąd. Tu trzeba iść. Znowu jakaś kaplica przeklęta. Tutaj odprawia swoje rytuały.
Kiss my shiny half-demon butt.
Wziąłem te kielichy, wziąłem je.
That's the problem with old demons. No staying power.
Dobra, rozprasowani wszyscy. Tu mu zobaczcie, z oczu krew leci.
Tu w ogóle mogę gdzieś wejść. O, tam może być sekret. Coś tak czuję w kościach, że coś tam będzie. Chyba że nie poz-, chyba że mi gra tam nie pozwoli się dostać do góry. Jest skrzynka, widzicie? O, widzicie. Coś tu jeszcze gdzieś jest? Nie. Spadnę stąd, zajebie się? Ja zraniłem się tylko, dobra, okej. Ale nic się nie stało. Tu jest jeszcze złoto. W tych e, trumnach. No jeszcze złotko zostało? Tak. I tak nie mogę tej amunicji użyć. Dobra, pójdźmy stąd. Tu cmentarz. Weźmy sobie shotguna teraz.
Juicy. Mmm, yummy. I love the taste of evil souls in the morning.
Dusze zostały tam. Ona gdzieś tam leciała, dobra, zebrałem ją. Jeszcze raz, nic tu nie zostało na tym cmentarzu, nie? Chyba nic. Tam jest boost do życia, ale i tak mam sto dziesięć. Tam się nie da nigdzie iść na pewno, nie? Tu jest koleś.
Bye-bye. Bye-bye.
Oddajcie mi swoje dusze.
Jest już wszystko? Tam do góry mogę wejść? Pewno nie. Nie, nie mogę się tam dostać. Jeszcze coś tu zostało? Chyba nie. Mogę chyba iść dalej. Tu w tym wozie coś? Dobra, idziemy dalej. Weźmy sobie to. Mhm. Weźmy sobie tą kasiurę. Będzie. Coś tu jeszcze zostało? Chyba nic. <clears throat> Lecimy dalej. Tu gdzie to jeszcze będzie?
That's the problem with murder units. No staying power.
Kurwa, czemu z gry mnie wyrzuciło?